Internet właśnie zalewa fala treści generowanych przez sztuczną inteligencję i coraz trudniej jest rozpoznać, co jest prawdziwe. To jest przykładowo wygenerowana scena ze SpongeBoba, a to z Ricka i Mortiego. Za kilka lat prawdopodobnie nagrania z kamer już nie będą mogły być dowodami, bo nie będzie można stwierdzić, czy są prawdziwe. Jeśli mi nie wierzycie, to zobaczcie, to jest klip wygenerowany przez sztuczną inteligencję, gdzie ktoś okrada sklep. 2 lata temu AI generujące wideo było memem. Will Smith jedząc spaghetti wyglądał jak halucynacje, palce znikały, usta żyły własnym życiem, a makaron był czterowymiarowy. Internet się śmiał, ale nikt tego nie traktował poważnie. Rok temu było dziwaczną ciekawostką. Modele wciąż mieszały obiekty, twarze się przeobrażały, a fizyka nie istniała. Ale było widać kierunek, w którym to wszystko zmierza. Kilka miesięcy temu już poważne firmy zaczęły wykorzystywać sztuczną inteligencję w swoich kampaniach reklamowych. A teraz ten sam Will Smith jedząc spaghetti wygląda jak Will Smith jedząc spaghetti. Ale zanim przejdziemy dalej, chciałbym wam powiedzieć o Holy, czyli o firmie, która robi napoje energetyczne, ale w zupełnie inny sposób niż wielkie koncerny. Holy to marka, która zamiast sprzedawać wam puszki z wodą za 9 zł, produkuje proszki, z których sami sobie przygotowujecie swój napój. Inne firmy sprzedają swoje produkty już przygotowane, ale większość tych pieniędzy idzie na opakowanie, wodę, transport i prowizję dla sklepów. Na sam napój dostaje dosłownie parę groszy. Holy robi to inaczej. Jedna ich puszka z proszkiem to aż 50 napojów. Nie płacą za tony plastiku, wody i transportu, więc mogą wydać te pieniądze na to, co naprawdę ważne, czyli dobrej jakości składniki. Dlatego używają New Caf zamiast zwykłej kofeiny, prawdziwych ekstraktów roślinnych czy inuliny. Same produkty mają owocowy smak i nie ma żadnej chemicznej zlepy jak w typowych energetykach. Jest tam zero cukru, zero tauryny, zero aspartamu, wszystkie naturalne aromaty i około 20 kalorii na porcję. Co najważniejsze, jeden napój wychodzi za jakieś 3 zł po zniżce, zamiast 9 zł jak w Żabce. Jest to zdecydowanie lepsza alternatywa niż typowy energetyk. Jeśli pijecie takie rzeczy, to lepiej wziąć coś, gdzie składniki są na porządnym poziomie. W Holy mają ponad 20 smaków Energy, Iced Tea Hydration i nawet milkshake. Na początku polecam Wam kupić starter set, w którym jest 7 różnych smaków, po dwie saszetki każdy, plus shaker z darmową wysyłką. Spróbujecie, zobaczcie, co Wam pasuje, a potem możecie zamówić dużą puszkę ulubionego smaku. Mi najbardziej smakuje shake truskawkowy i Iced Tea Raspberry. A co najlepsze, z moim kodem MNM możecie tego spróbować 10% taniej. Wystarczy, że zeskanujecie kod QR, który teraz widzicie, albo klikniecie w link w opisie. Smacznego! Wszystko zaczęło się 11 lat temu, kiedy naukowcy wynaleźli GANy, czyli sieci neuronowe, które uczyły się generować obrazy przez wzajemną rywalizację. Jedna część próbowała tworzyć fałszywe obrazy, a druga je wykrywać. To był pierwszy moment, w którym okazało się, że komputer może wygenerować obraz, który nie został stworzony przez człowieka. GANy potrafiły generować twarze ludzi, którzy nigdy nie istnieli, ale miały ogromne ograniczenie. Nie można było im powiedzieć, co mają zrobić. Generowały tylko to, co widziały podczas treningu. Przez następne lata te modele były coraz lepsze, ale to fundamentalne ograniczenie pozostało. Aż przed rok 2022 i modele, które działały na innej zasadzie, czyli na dyfuzji. Zaczynają od czystego szumu i stopniowo go usuwają, odkrywając obraz. Co najważniejsze, mogły być kontrolowane tekstem.
I właśnie wtedy wyszły takie modele jak Midjourney, DALL-E czy Stable Diffusion. Te technologie dalej były rozwijane, aż Midjourney w wersji 4, a później 5 pokazał, że AI może tworzyć prawdziwą sztukę na tak wysokim poziomie, że te ilustracje wygrywały konkursy artystyczne. DALL-E i Stable Diffusion rozwijały precyzję, dzięki czemu mogły narysować dokładnie to, o co poprosił je użytkownik. Kolejny przełom przyszedł, kiedy OpenAI zaprezentowało GPT-4o. O oznaczało Omni, wszechstronny model, który nie tylko potrafił zobaczyć obrazek, ale także wygenerować nowy. Nie wysyłał promptu do osobnej innej sztucznej inteligencji, która go wygenerowała, tylko sam z siebie tworzył obraz. Chociaż podczas premiery ta funkcja nie została wspomniana, to na stronie mogliśmy zobaczyć, że model generował spójne obrazy. Robot piszący na maszynie do pisania, listonoszka w stylu kreskówkowym, czy karykaturę prawdziwej osoby na podstawie zdjęcia. Wszystko to zachowywało ten sam styl, te same proporcje i tę samą postać w różnych scenach. To było coś, czego wcześniejsze modele nie potrafiły, ale OpenAI nie udostępniło tej funkcji od razu. Za to w międzyczasie Google wypuściło Gemini 2.0 Flash Experimental. Model multimodalny, który nie tylko rozumiał obrazy, ale też sam je tworzył. Tutaj pojawił się gigantyczny przełom, ponieważ te nowe modele miały pełną kontrolę nad każdym pikselem. Jeśli wygenerowały postać w konkretnym stylu, mogły stworzyć 100 kolejnych obrazków z dokładnie tą samą postacią w różnych scenach. To był kompletnie inny sposób na generowanie obrazów. Można było wrzucić swoje zdjęcie i kazać modelowi zmieniać tylko kolor koszulki albo wygenerować całą serię ilustracji, zachowując dokładnie ten sam styl i te same proporcje. To zmusiło OpenAI do reakcji i wreszcie odblokowali funkcję generowania obrazków w GPT-4o. Ten model umiał perfekcyjnie odwzorowywać style i ludzie używali go do zmiany zwykłych zdjęć na te animowane jak z bajki. Wystarczyło wrzucić swoje zdjęcie i w sekundę dostawaliśmy wersję wyglądającą jak kadr z filmu Pixara. Grafiki generowane przez AI pojawiły się dosłownie wszędzie, w reklamach, na stronach internetowych czy w mediach społecznościowych, a na Facebooku stało się to wręcz plagą. Później Google wypuściło Nano Banana, czyli model jeszcze lepszy z jeszcze większą precyzją w edycji obrazków. Ale generowanie zdjęć to dopiero połowa historii. Ludzie w 2023 roku zdali sobie sprawę, że jeśli AI może zrozumieć, jak wygląda świat na pojedynczej klatce, to mogłaby też zrozumieć, jak ten świat porusza się w czasie. I Runway wypuścił Gen 1, działający model generujący wideo. Oferował on możliwość zmiany stylu wideo lub zmiany konkretnych elementów. Ta sztuczna inteligencja była przełomowa, ale jednocześnie bardziej przypominała proof of concept niż coś, co można byłoby gdzieś wykorzystać. Kilka miesięcy później przyszedł Gen 2, który oferował nową funkcję, tekst na wideo. Ten model nie zmieniał stylu czy tekstur, potrafił wygenerować klip od zera. Nowsza wersja miała też wyraźnie lepszą jakość, ale i tak obiekty łączyły się ze sobą, zmieniały kształt, twarze się przeobrażały, a ręce znikały. I właśnie wtedy internet zobaczył tego Willa Smitha jedzącego spaghetti. To stało się benchmarkiem dla praktycznie każdego kolejnego modelu AI generującego wideo. Ludzie się śmiali, memowali, ale nikt nie traktował tego poważnie.
Potem w lutym 2024 roku OpenAI zaprezentowało Sorę i wszystkim opadły szczęki. To był kompletny przełom. Sora generowała wideo do 60 sekund w rozdzielczości 1080p, a realizm, jaki osiągnęła, był świetnie widoczny na słynnym wideo z Tokio. Kiedy idąca kobieta zasłoniła na moment detal otoczenia, a potem go odsłoniła, ten znak pozostał idealnie taki sam. To pokazało, że Sora naprawdę rozumie świat w 3D i wie, że obiekty istnieją, nawet gdy ich nie widać. Wcześniejsze technologie AI generowały zniekształcony lub zupełnie inny obiekt po takiej interakcji. Ale minęło prawie 9 miesięcy i OpenAI nie wypuściło Sory publicznie. Kiedy jednak wiadomo było już, że jest to możliwe do zrobienia i było na to zapotrzebowanie, poszła lawina kolejnych modeli. Google wypuścił Veo, Luma Dream Machine stało się publiczne, a później jeszcze doszedł chiński Kling AI. Runway odpowiedział z Gen 3 z precyzyjną kontrolą ruchu i dopiero w grudniu 2024 roku wyszła Sora Turbo, która została wreszcie opublikowana. Kilka miesięcy później Google zaprezentowało Veo 3, model, który nie tylko generował lepszej jakości wideo, ale także robił to z synchronizowanym dźwiękiem. To, co normalnie zajmowało całe dni, teraz działo się w sekundy. Nie zawsze na tak dobrym poziomie jak tradycyjne efekty specjalne, ale było to bardzo tanio do zrobienia. Doszło nawet do tego, że niektóre firmy zamiast przeznaczać budżet na stworzenie reklamy, po prostu wpisywały prompty do sztucznej inteligencji. I właśnie gdy wszystkim wydawało się, że te modele już nie mogą być lepsze, we wrześniu 2025 roku została wypuszczona Sora 2. To był skok generacyjny, który sprawił, że granica między rzeczywistością a dziełem AI stała się niemal niemożliwa do zauważenia. Ten model, podobnie jak Veo 3, nie tylko generował obraz, ale także dodawał audio zsynchronizowane z ruchem ust. OpenAI wypuściło Sorę 2 nie jako narzędzie dla ekspertów, ale jako aplikację na iOS-a, która swoim interfejsem przypominała TikToka. Wystarczy nagrać krótkie wideo swojej twarzy i próbkę głosu, by model mógł wstawić cię do dowolnie wygenerowanej sceny. I wtedy internet zalała fala wideo z postaciami chronionymi prawem autorskim. Kolaboracja Ricka i Mortiego ze SpongeBobem czy całe odcinki South Parku. Stowarzyszenie Motion Picture Association oskarżyło OpenAI o masowe naruszenie praw autorskich i o tym mówi się bardzo rzadko, że te wszystkie modele uczą się na danych z internetu. Miliardy obrazków, filmów i tekstów dźwięków, które ktoś kiedyś wrzucił do sieci, stały się paliwem dla tej rewolucji. Z jednej strony to genialne, bo internet jest największym zbiorem ludzkiej wiedzy i kreatywności w historii i dzięki temu AI można nauczyć się rozpoznawać style artystyczne, zrozumieć fizykę czy odtwarzać dźwięk. Bez tego ogromnego zbioru danych żaden z tych przełomów by się nie wydarzył. Ale z drugiej strony pojawiają się poważne problemy etyczne i prawne. Artyści odkrywają, że ich prace zostały użyte do treningu modeli bez ich zgody czy wynagrodzenia. Fotografowie widzą, jak AI generuje obrazki w ich stylu, a aktorzy martwią się, że ich twarze mogą zostać wykorzystane w deepfake'ach. Co gorsza, modele uczą się też na błędnych informacjach, o stereotypach i uprzedzeniach, które krążą w internecie.
Powstaje paradoks. AI trenowana na treściach z internetu teraz sama zapełnia internet nowymi treściami. Co się stanie, gdy kolejne generacje modeli będą się uczyć na danych wygenerowanych przez poprzednie? Są też kwestie prywatności, twoje zdjęcia z wakacji, posty na mediach społecznościowych czy komentarze, wszystko to może trafić do zestawu treningowego. I choć pojedyncze dane są anonimizowane, modele potrafią czasem odtworzyć fragmenty oryginalnych treści, na których się uczyły. Dobrze, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzu, co Wy o tym myślicie. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza i subskrypcji, a ja się z Wami żegnam. Napiszcie mi też, co chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku.